Na wystawie Conflict Enabler w poznańskim Arsenale prezentujemy kilkanaście obrazów Agaty Bogackiej z kilku cykli.
Bardzo się cieszę z tej wystawy. Większość obrazów została namalowana specjalnie na tą wystawę i również większość jest pokazywana po raz pierwszy.
W abstrakcyjnych obrazach Agata Bogacka bada zależności form, ale tym samym konfigurację, jakim ulegamy względem siebie, świata, innych ludzi. Bohaterkami tych obrazów są plamy barwne i możemy śledzić właściwie ich relacje, czyli to, czy ze sobą konkurują, czy ze sobą rywalizują, czy przepychają się, czy w momencie, kiedy mogą się spotkać, zlewają się ze sobą. Te plamy barwne mogą rywalizować też o relacje z płótnem. To jest bardzo ważne w tych obrazach, że płótno też jest jakimś elementem gry form na obrazach. Też właściwie nie wiemy, czy to płótno jest zamalowywane przez artystkę, czy też odsłaniane przez artystkę. Czy to płótno wkracza pomiędzy dwie plamy barw, czy ono ułatwia ich relację, czy ono tą relację zaburza. Tytuł wystawy, czyli Conflict Enabler, oznacza aktywator konfliktu. Tym aktywatorem może być właśnie płótno. Tym aktywatorem też może być artystka. To jest wystawa, która dotyczy też malarstwa, tego, jakie artystka Agata Bogacka ma stosunek do malarstwa. Warto wspomnieć, że nie chodzi o negatywny konflikt. Konflikt to jest tutaj słowo, które umożliwia jakiś rodzaj ruchu, jakiś rodzaj progresu. Chodzi właśnie o to zetknięcie, o rodzaj wywołania spotkania, które może się czymś zakończyć. I to zakończenie może być tą cieniutką linią, może być zlaniem się dwóch rzeczywistości, dwóch osób, dwóch zagadnień, a może być płynnym połączeniem się, może być jasnym komunikatem, że te dwie rzeczywistości się nie mogą spotkać, że muszą się wyminąć. Bogacką szczególnie interesują te układy, które są niejednoznaczne, które budzą sprzeczności. Stąd najbardziej reprezentowany na tej wystawie cykl Disagreement. Jest tutaj też cykl prac Deklaracje. Słowo deklaracje może nam się kojarzyć z polityką. Wspomniane napięcie na tych kompozycjach narasta.
Ważnym cyklem jest cykl Equality Dream, czyli marzenia o równości. Możemy się zastanawiać, czy kolory tęczy na tym obrazie próbują się wydostać i wyemancypować, czy też właśnie im się to nie udaje i są zasłaniane. To jest wystawa bardzo kontemplacyjna, taka, która wymusza rodzaj skupienia i wyciszenia. Może to być wyciszenie, które prowadzi do zrozumienia tych obrazów i rozgryzienia tych relacji, tych napięć, czy tych harmonii i balansu, który może w danej kompozycji być przedstawiany, ale może też wprowadzić w jakiś rodzaj refleksji. Skłania do takiego rodzaju wglądu w siebie, też w swoje emocje, w swoje relacje. No, zbliża nas do istoty relacji i zależności między ludźmi.